Siemano wszystkim, jesteśmy w Minecraft Byzyczu na serwerze sześciennyglob.pl. Najlepszy serwer na świecie. No to tak, przechodzimy do rzeczy. To jest ogólna rzecz. Purpus, mówię ci tak od razu. Na evencie można używać komendy. Nie tylko komenda spawn, wiem, że komendy spawn tam użyć się nie da, ale inne komendy, na przykład home, start. Jak się zginie, powinno się dopiero wyjść. To jest moja intuicja. To więzienie powinno być trochę większe. Ja tylko mówię to, co by się przydało i by lepiej serwer wyglądał. I tą wysepkę małą by się musieli zrobić na jakąś kolorową, żeby tu więcej rzeczy było, więcej itemków do zebrania. Że codziennie jakieś itemki, na przykład żelazne, coś diamentowego, jedna rzecz. To by było dobrze. Tu jest jeszcze karczma chyba. Jak dobrze myślę, karczma. Tak, dobrze, tu jest karczma. Nie patrzymy się, nie patrzymy, nie patrzymy. Tu jest Edelman. Przeczytajcie. Pozdrawiam ich. Purpusa i Crysisa. A patrzcie, kto tu jest. Troll. Szkoda, że oni tylko nie mogą mówić, na przykład dzień dobry, dzień, cześć. Musisz, Purpus, popracować nad tym. Więc reklamuję ten serwer, ponieważ obejrzałem go od Purpusa i to jest zarąbisty serwer, wersja 1.7.5.2. Powtarzam, 1.7.5.2 sześciennyglob.pl, IP serwera. Tu są itemki dla graczy, których przyjdą nowo. Wchodzi się do studni, są też itemki. Jeśli będziecie potrzebować czegoś, lajkujcie i łapkujcie, to wszystko będzie dobrze.
Jeszcze pokażę domek, w którym, można powiedzieć, się zaczęło moje fajne życie. To jest mojego kolegi X, dokładnie już pamiętam, ale X, X, nie pamiętam dokładnie, ale pozdrawiam cię też. Michał 93 też się pozdrawiam, Ptaku też się pozdrawiam, Szary cię też pozdrawiam. Wszystkich serwera pozdrawiam. Jest noc, więc będę kończył w tym odcinku dzisiaj. Jeszcze pokażę wam moją farmę. Farma jedna, farma druga. One bardzo wolno rosną. Jeszcze tylko muszę dostać od tego kolegi, kurka, felka, szybciej, szybciej, szybciej. Od mojego kolegi Skype'a. No i będziemy mogli normalnie sobie grać, gadać. Więc w tym odcinku na razie i cześć.